<clears throat> Cześć, tutaj Adrian Kucharski i mój... <laughs> Stop! Emil! <laughs> Nie możemy stop! O kurde, deski wypadły, sorry. Fajny start video, czyż nie? Dlatego tak nogą się nie rusza. Musiałeś to zrobić dzisiaj, czyż nie? Emilia, zostaw mnie. No, Emilia, nie! Będzie fajnie, 13 minut, my próbujemy łóżko naprawić. Dlatego się tak na łóżku nie robi, Wiktor. Emilia! Nie skacz tak! Bo mi łóżko rozwalisz.
<laughs> To ja skaczę, nie ja.
Wiem, ja mówię do Emilii. No, pomóż mi, co?
No, mało taki. Mało.
Trzymaj to, trzymaj to.
Tego miałem dechy.
To nie ich wina, to twoja wina, że ty jesteś tak nogą ruchał.
No to chciałem. No.
Kurde.
Zostawiamy to?
Nie, musimy to naprawić, no.
Ale na video.
No, będzie śmiesznie, no.
No.
Próbujemy łóżko naprawić.
O.
Dobra. Teraz nie ruszaj tak nogą, bo nam się znowu łóżko rozwali. Już jedna minuta, różowo.
No.
Dobra, to na Adrian Kucharski się przywitałem i to mój specjalny gest.
Wiktor Paczek.
Tak. I my teraz wytumaczymy, że ja z nim od tak czasu do czasu będę nagrywał. Czasem przez split screen, tak jak widzieliście, i czasem przez online. Także będzie husiowo i do widzenia.